Dzień dobry, ja nazywam się Radek, witam na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy sobie grę w Spelunky dwójkę. Kwestia jest tego typu, że ta gra jest totalnie ponad nasze <laughs> siły. I pająk, pewnie, że pająk, tam musi być pająk. O, i strzała, która walnęła mnie tak czy siak. I teraz zombie na mnie wpadnie. Ja mam wrażenie, że to jest idealna gra do takiej kompilacji po prostu, jak ludzie nie powinni grać w gry. To jest właśnie idealna gra pod taką kompilację. Nie wiem, ile z tego odcinków zrobię, czy w ogóle będę robił kolejny, ale powiem szczerze, że Jesus Christ, tutaj wszystko chce nas zabić. Pyk. Oczywiście, że pająk był w środku. Ja mam jeden punkt życia tak naprawdę w tym momencie. Czy jest sens, żebym dalej kontynuował? Pewnie nie. W ogóle, czy można życie odzyskać? Ach, cholera, zaryzykujmy, proszę bardzo. Szybko raszujemy w tym momencie. Nie mam pojęcia, gdzie może być wyjście. Ale jak zraszujemy, to co tu może... Nie ten guzik. No i jest przerąbane. On po prostu nas zabija, w sensie on przejdzie przez nas i jest koniec, jest po sprawie. Nic nie możemy w związku z tym zrobić. Dobra, zastartujemy sobie. Czy tu będzie pająk? Nie, no dziwo nie. Dobra, to idziemy. Zgarniamy to złoto. Idziemy tutaj. Tu jest czaszka, to mógł być szkielet. Nie był, co prawda, ale... Dobra, możemy też na drabinie w sumie się bić. To jest akurat dobre odkrycie, dobre odkrycie. Tu. Skrzynka. Słuchajcie, dawno nie było czegoś dobrego. Skrzynkę w ogóle możemy wziąć ze sobą. No dobra, ale ja chcę... Okej. Okej, to jest dużo pieniążków. To jest całkiem nieźle. Ha! Dobra, kładziemy tutaj bombę, bo i tak nie wiem, jak wyjść stąd. Dobra, przejdziemy sobie bezpieczną drogą. Dobra. Tak, tak, tak. Tyle było z bezpiecznej drogi, co? Musimy się jakoś tam przedostać, nie? Nie chcę wracać, chcę iść dalej. Jeden ten. O, super, dobra. Może troszkę pieniążków jeszcze i spadamy już. Tak, to było takie, że grzech byłoby nie wziąć. 4 życia. Świetny run. <laughs> Na pewno nie, ale spróbujmy dalej. Idziemy. Pieniądze, pieniądze. Dobra, jest jeden wąż, ale to jest nie problem. Tu jest jeden, tak, wiedziałem. Nie, zapomniałem, że tu mogę się z tym sam zranić. Lepiej to odrzucić na bok. Oż ty mały skórku. <laughs> Zabiło mnie to. To było wystarczająco, żeby mnie zabić. Jak to? Były 2 hity, to jest takie potężne. A ja myślałem, że tak dobrze nam szło. Ale nie. Dobra, rzucę to. Coś nawet rozbiłem. Zejdziemy sobie tędy.
Nietoperz, oczywiście. Panie nietoperzu, zapraszam do siebie. Mam 4 życia i z chęcią oddam je komuś takiemu jak pan na litość boską, no. Okej. Pieniądze. Sława, szczęście. Wszystko czeka ludzi, którzy <laughs> grają w Spelunky. Na jakimś poziomie świadomości na pewno. Rany boskie. <laughs> Może powinienem zmniejszyć czułość tego biegania, wiecie? Może jest taka opcja. Może ja po prostu szybko biegam. Może mogę to zrobić. Wątpię. Movement default, run, walk. No to nie, no to my chcemy biegać jednak. Gameplay. Może i... Możemy mieć zamiast psa kota? To ja chcę kota. Ja chcę kota. Language online, okej. Wątpię. Ja chcę kota. Jakbyście nie zauważyli, to ja chcę kota. Dobra. Okej, tutaj nie warto iść. Tu, tu. Tam jest skarb, więc jakby tak bombę położyć gdzieś tu, to może zaskoczę na wszelki wypadek. W sumie to no nie najgorzej wyszło. Może zróbmy tak. O, zaraz, czy ja potem mogę przechodzić normalnie? Ja myślałem, że w tym cały był interes, że nie mogę potem przechodzić. O, dobra. Gra zdecydowanie chce nas zabić. Okej, ci się tam bijcie się sami ze sobą, zostawcie mnie w spokoju. Chciałem, zostawcie mnie w spokoju. I jeszcze nietoperz. Czyli to jest trochę tak czasami, jak gdyby... O. Może mogę w to wejść, ale nie mogę w to wskoczyć. W sensie, że ten skok jest problemem. Jeżeli bym na to skoczył, to ten się... Kotek! O. Nara. Spadaj w dół. Bierzemy kotka. I lecimy do wyjścia. Tu jest nietoperz, kurde. Pająk. Pająka przeskoczymy. Złoto. W dół. Oczywiście, że nas walnie. Może idź, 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 idź. Jeszcze jeden skok. Super, teraz biegniemy dalej. To jest speedrun. Speedrun. Rozumiem, że poświęciliśmy kota teraz. To fenomenalnie. No i najgorsze sny się ziściły w tym momencie. Dobra. Jest tragedia, ale z drugiej strony na to patrząc, to może być tylko lepiej.
No nie? Dobra. Pająk. Pająk. Okej. Pająk pokonany. Dobra. Tu jest wszystko ok. Oczywiście to jest czaszka, ja jej nie zauważyłem, ale to mógł być szkielet, nie? Mogłem już stracić punkt życia. Dobra. Tyle killów to chyba nigdy nie mieliśmy do tej pory jeszcze. To może być... Okej, to nie jest. Ale mógł być znowu pająk. Nie pająk, tylko szkielet. Robimy sobie tak. Pyk. Witaj, mój czworonożny przyjacielu. Jest tak, ten wąż to tam tak... O. I proszę bardzo. Fenomenalnie, że nam się udało z kotem przejść. Serduszko? To odnawia to daje serce? Mam 5 HP-ków teraz? To fenomenalnie. Co to ja mogę? 20 tysięcy, 12 tysięcy, 3 tysiące. Słuchaj, nie mam pieniędzy na nic stąd. Jestem najgorszym łazikiem, czy jak to nazwać? Słyszę gdzieś kota. Nie wiem gdzie, tamten chodzi ze złotem. Pewnie ma więcej tego złota niż ja mam. Ale ja mam za to honor i życie. To przynajmniej myślę. Dobra, przeskoczymy tu. Czy tu będzie... Oczywiście, że będzie pająk. Się już nauczyłem, że jak coś jest i może pójść źle, to pójdzie źle. Uuu. A to ciekawe. W takim miejscu jeszcze nie byliśmy. Się, kurczę, na pewno źle skończy. Się na pewno źle skończy. Ja nie jestem pewien, że powinienem brać to ze sobą. No a z drugiej strony... A, tego nie można stąd wynieść. Pewnie trzeba mieć jakiś specjalny klucz, żeby to otworzyć. No ja nie mam tego klucza. Trudno, idziemy dalej. To jest zaskakująco dobry run na razie. Dobrze go było jakąś głupią rzeczą zepsuć. No i tutaj na bank go zepsujemy. Dobra. Hej. Okej, pobiegł. Na całe szczęście on chyba nie umie skakać. O, snakę! Snakę dead. Fuck. Nie, nie, ja już znam te sztuczki. Ja nie zamierzam się to kolejny raz złapać. Okej. Okay. Jest przejście, tam są drzwi i to jest 1-3. Tak? Tak, to jest 1-3. To nie wzięliśmy kota, ale jesteśmy w 1-3. A to jest najdalej, to jest rekord nasz. Nigdy nie byliśmy dalej. Teraz to można było rozwalać? Nie zwróciłem uwagi nawet. Dobra. Fiut, nie spadaj, trzymaj się. Pyk. Moglibyśmy w sumie, moglibyśmy, nie? Moglibyśmy, myślę. O, proszę bardzo, pyk.
5000 zawsze się może przydać. I teraz tak. Tam jest coś czarnego. Wyjdziemy sobie tam. What? To był skorpion. Ja nie zamierzam... No, chcę go zobaczyć jeszcze raz. Był piękny. Był piękny, nie da się go zabić oczywiście. Jest zbyt na to potężny. Czy to ognisko coś, kurczę... Moja pochodnia jest jakaś epicka? Nie jest, ja stąd wychodzę. Nie wiem, być może pochodnia to najsilniejsza broń w tej grze i ja teraz po prostu robię głupotę, że jej nie biorę. Ale widzę indyka. Trochę się... Fuck. Tykam. Kupię. Rzeczo. Mogę to rozwalić? Nie, muszę przez to przejść po prostu. Dobra. Tam, a, czyli tam trzeba byłoby indyka zanieść. Daleko strasznie, kurde. Daleko, to daleko. Nie, kto ma na to czas? Tutaj niech się nie kręci. To bardzo miło, że się nie kręcił. Ja bym tam spadł niżej, tak żeby on mnie nie zauważył. No, nie tak wygląda niezauważenie. Okej, koleś, idź sobie stamtąd. Nie potrzebujesz tam być. O, nie, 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 nie. What, what, what? Dziękuję bardzo. Nie wiedziałem, że mogę ujeżdżać indyki. To jest pewna nowość. Dla mnie. Jest przejście, to jest kolejne przejście. To jest 1-4. Czy to są bossy? Oho, słyszę odgłos jakichś bębnów, czyli prawdopodobnie są bossy. Tak. Ja bym jednak nie chciał z tymi bębnami się zadawać. Prawdopodobnie to nic dobrego. O! A to co? Torba z bombami. Super, mamy 6 bomb teraz. Może by warto było wszędzie używać. Na przykład w te... Nie do końca to chodziło. No ale dobra. Tu będzie chyba prościej. Dobra, on spa... Nie. Jeden punkt życia. Jeden punkt życia. Ale wiecie co, ja nawet nie narzekam. Daleko doszliśmy. Fuck. Się nie da nic bezpiecznie zrobić. A on się rzuci na nas, jak tylko zejdziemy na dół. Jestem przekonany. Więc zróbmy tak. Zostaw mnie. Dobrze. Tak miało być. O! I co ja mam z tym z nim zrobić? To jest Quillback. To jest lider tych jaskiniowców. I co ja mam z nim zrobić? Mogę pokonać? Czy po prostu pozwolić mu przejechać tam gdzieś?
Mam dziwne wrażenie, że on zaraz wróci. Fuck! Jak powiedziałem, że mam dziwne wrażenie, że on zaraz wróci? Wrócił. A to znaczy, że jestem specjalistą w tej grze. Wiem, co się stanie, zanim to się stanie. O, czy ja odbiłem tą strzałkę właśnie? Czy ja byłem na tyle boski, że udało mi się... Uuu, jaki cel! No zobaczcie, co tu się dzieje. Teraz jeszcze jak pokonam tego snakę. Skacząc mu na głowę. No nie, no, jak on to robi? Jak on... Oh shit, jak on to robi? No, proszę bardzo. Teraz tak, jak zgarnąć kota i przy tym nie umrzeć? Idź sobie, koleś, idź sobie. Dobra, zgarniemy kota. Teraz dobrze by było... Haha! Dobra, kota bardzo bym chciał doprowadzić do wyjścia. Ale możesz na chwilę zostać, koleś, bo... O, on nam nie grozi w sumie. Wait, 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 wait. Nigdzie na... Fuck, to jest bomba! Pomylone guziki. No nic. No i nie doprowadzimy kota w takim razie. Następnym razem, następnym razem, na pewno. Hello. A. No i dobrze ci tak, siedź sobie tam teraz po wieki wieków. Trzeba było żyć jako ten pyk. Nie wiem, czy to coś daje, ale chcę się zabawić, bo taki jestem, kurczę, już pewny siebie, że pozwalam sobie na to. Marne pieniądze zarabiamy na tym podróżowaniu. Ale zarabiamy. No. Okej. Nie no, chyba... A w sumie to możemy zrobić i tak. Nie. Przy okazji złota trochę zgarniemy, nie? To by się przydało kolejny raz coś takiego zrobić. Czy zabijemy pająka, czy on spadnie? Spadnie po prostu. Okej. Tak, on faktycznie spadł. On żyje wciąż. Dobra. Czy mogę go po prostu tak? Mogę go po prostu tak. Hejka, kocie. Czy się trzymaj z nami, to nie umrzesz. No. Na 100%. Nie chciałem cię zrzucić. Nie. Nie idziesz nigdzie sam. Ej, żyję! To super. Znaczy wiedziałem, że żyjesz. Wiedziałem, że dasz radę to przeżyć. Tam jest wejście, tam jest wejście. Dobra. Proszę bardzo. Jest kot, jest 6 punktów, czy 5 punktów życia właściwie. Proszę bardzo, już bez problemu do 1-3 docieramy. Ej, tu jest kot w ogóle. Możemy go kupić. Jest też axolotl. Po co mi axolotl?
Nie wiem po co, ale go wezmę ze sobą. Wydaje mi się, że może mi się przydać. W jakimś na pewno celu. Nie mam bomby już. To idź aksolotlu. Patrzcie, jaki on jest wesoły. Mu się mordka świeci. Cieszy. Nie świeci. Nie świeci mu się nic. Normalny aksolotl. Dobra. A chcesz aksolotla? Znaczy, ja bym go i tak nie sprzedał, ale... Aksolotlu! Nie! Zostań tu z tym. Ok. Zabiliśmy aksolotla. Czy to jest tak, że ja mam traktować te pety jako tarcze? Czy o to chodzi? Czy ja po prostu jestem okropnym człowiekiem? Ja prawdopodobnie to drugie. Tam jest indyk, ja go chcę zgarnąć. Trudno. Poświęcę ten hapek. Nawet dwa. Idź, zostaw mnie. Nie. Zostaw tych bandyto. Dobra. No, dlaczego? Nie. Dobra. Tyle spadliśmy z tym indykiem. Już kurde musimy go doprowadzić. Fuck. Ty mały... Zabiliśmy go. Indyki mają swoją odporność i my ją wyraźnie przekroczyliśmy. Nie, zostaw mnie. Ja się z tą nie chcę zadawać. Twoi bracia mnie oszukali, zginęli. Oh my god. Dobra, dalej, dalej. Nic się tutaj nie wydarzyło. Nic się tutaj nie wydarzyło. Nie mam bomby, szkoda, bym to rozwalił. Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Tam się ktoś podkopuje, jak ja to kocham. I jakim cudem zdążył mnie walnąć, to nie wiem. Dobra, kolejne wejście. Jest to 1-4. Tu będzie boss, nie? Sounds of Drums? Tak, Beating of Drums actually. Nazwa ten odcinek kompilacja frustracji. Myślę, że to będzie dobra nazwa. Na pewno będzie taka, a na miejscu! Ludzie enjoyują tę grę. <laughs> Jacyś ludzie dają jej bardzo wysokie oceny na Steamie. Podczas gdy ja nie mogę przejść pierwszych poziomów. Bo te żółte jaszczurki są zbyt potężne. Tego nie przesuniemy. Dobra. Spróbujemy zignorować te jaszczurki. Prawie się udało. Ja mam wrażenie, że ona jeszcze przyjdzie nam dowali. Nie, uspokoiła się w sumie. Ej, miejsce wazy. Ja ci nie bronię mieć wazy. Masz piękną wazę, ziomek. To bardzo piękna waza, naprawdę. O. Dobra, 5000 golda. Zawsze coś. Dobra. Jest na razie wszystko. Jak to rozbijemy, to przyjdzie duch. Wiem, że zrobimy dużo, ale przyjdzie duch. Ja nie jestem gotowy na takie starcia.
Jest kogoś od indyków. Ja bym nawet chciał mu tego indyka dać, szczerze mówiąc. Ale nie mam okazji do tego. Indyki. Uuu, a może... Jak ja mam tam niby przyjść? Baw się dobrze, indyku. Tak wiem, to było okropne, ale... O, actually... Oh shit, oh shit, ziomek, ja cię przepraszam najmocniej. Ja nie chciałem twoim indyku... Czy on tam się zabił? On taki trochę wściekły wybiegł z tego miejsca. Ja myślałem, że to koniec. A potem się uspokoił. Tak, on się tam zabił. Okej, okej, no to nie moja wina. Jakby ja mu nie kazałem wariować. Ja rozumiem, że można indyki lubić, ale bez przesady. Dobra, tutaj. Nie topesz! Nie ma nietoperza. Pewnie. Dzień dobry. 200 200 mam. Mógłbym kupić okulary. Sprawią, że mam lepszy wzrok i także, że wyglądam trochę bardziej inteligentnie. Świetnie. To ja chcę jeszcze te buty przy okazji. I czy mi to coś faktycznie daje? W sensie, czy ja mam jakiś ekwipunek? Czy to coś powoduje? Czy to jest po prostu taki fluff? Niech mi ktoś napisze w komentarzu w takim razie. Dobra, pyk. Wydaje mi się, że gdzieś powinno być kot. Gdzie? Słyszałem go, ale gdzie on jest? Fuck, że tam musi być. Że tam musi być ta jaszczurka. Musiała tam być. Oczywiście, że musiała tam być ta jaszczurka. Na samiusieńkim końcu. Nigdzie wcześniej, dokładnie tam. Dobra. Skoro tak się bawimy, to się tak bawimy, gro. Proszę bardzo. Okej, to jest chyba bezpieczne. Oczywiście, że to był pająk. Ale to one się dopiero zaczynają ruszać, kiedy my... Chodź. Zrobimy sobie po naszemu tę grę. Fuck. Ale tu jest faktycznie przejście. I wchodzimy. Krzanić. Nie wiem, coś tam wybuchło. Nie obchodzi mnie to. Najniższy gold, jaki kiedykolwiek... Zwariowaliście. I po co mi to robicie? Przecież ja i tak nie jestem w stanie tutaj nic zrobić. Hop! Aha, to i tak walnie. To jakim cudem ja miałem zejść? Może wysadzić to po prostu powinienem był. W sumie powinienem był to wysadzić, faktycznie. Dobra. Kolejna próba. Dobra, widzę, gdzie jest kot. To super, zawsze dobrze. O, ten skok był bardzo duży, muszę przyznać. Czy jak wysoko jestem w stanie to rzucić? Aha, to się zaczepia tak po prostu gdzieś. No dobra. No, mało brakło.
Czy ja na tą kulkę wpadłem i ona mi zadała damage? Bo jeśli tak, to rany boskie. No tutaj ja zejdę tędy. Nic mi to nie zrobi. Ja to już wszystko ogarnąłem. A ludzie mówią o jakichś kurczę Elden Ringach, Dark Soulsach czy czymś takim. Nie, to jest gra, która jest trudna. Wygląda słodko, ale nie dajcie się zwieść pozorom. Dobra. Jest przynajmniej kolejne przejście, nie? Zawsze coś. A, to jest kolejna strzała. Jak ja mam tutaj niby? A może zdążę. Hej, zdążyłem. Wezmę sobie tą strzałę. Pyk. Nie. Pyk. On się obudzi i nic mu to nie... No pewnie, że mu to nic nie zrobi. Czułem indyku. Jest was bardzo dużo wszędzie. To tylko, że nasz stary kolega od indyków też tutaj gdzieś jest na pewno. Dobra, my pójdziemy tędy. Jest i sklep, ale my mamy całe... Nie wiem, 5000 w sumie. Czy to jest pistolet? Ale kosztuje 10 tysięcy, fuck. Maczeta. Uhoho. No to teraz się mogę bawić. Aha. Wow, to jest potężna broń. Czy zadziała też na jaszczurki? Nie. Jaszczurki są niesamowicie potężne. Znaczy pewnie by zadziałała, gdyby nie to, że nie kliknąłem. Zadziała. Zadziała broń na jaszczurki. Okej. <laughs> Minus 2500 golda w tym levelu. Słyszysz głos. <gasps> Czy to jest ktoś uwięziony? Ej, koleś, ja mam dużo bomb. Może cię stamtąd po prostu wyciągnę, gdyby nie robił tego w ten sposób oczywiście. Nie, nie, tego nie zrobimy w ten sposób. Dobra, przynajmniej trochę golda złapaliśmy. Nie wydaje mi się, żeby to było tutaj. Fajnie, że ta broń jest, nie? Ale to jak wyjdziemy? Spróbujmy. O! To chyba raczej nie o to chodzi. No nic. I przynajmniej bomby wszystkie wywaliliśmy, nie? Od razu... Uuu, to rozcina ten, pajęczynę. Nie no, fajnie. What is this? I don't know. I kinda want it. O! <laughs> I to jest świetne podsumowanie tego odcinka, moi drodzy. Tu sobie skończymy. Nasza przygoda ze Spelunky jest pełna zawirowań. No tam coś jeszcze opada, jakieś pióra opadają, tak? Po nas prawdopodobnie. Zwrotów akcji.
Nie wiem, czy to ja jestem taki lewy, czy ta gra jest po prostu faktycznie tak trudna, ale no działamy jak działamy, że tak powiem. Do Spelunky pewnie jeszcze kiedyś wrócimy w przyszłości, ale dwa odcinki chciałem tej grze poświęcić, żeby zobaczyć, czy ten poziom trudności to jest po prostu moje nieogar... czy coś więcej. Ja wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału, będzie mi bardzo miło. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, czegokolwiek to będzie. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej.